Cześć moi kochani, w końcu wracamy, tak, wracamy do nagrywania, wracamy z urlopu. Rok szkolny dla wielu z Was się zaczyna, zaczyna się wrzesień, dla mnie właśnie wróciłem dzisiaj z Polski, ale fajnie, trzydzieści cztery stopnie w Polsce, tutaj piętnaście, jak fajniutko, chłodniutko. No dobra, yy, trzeba po troszeczkę ponadrabiać materiałów, nowy balans, wszystko, nowy sezon niebawem. Yy, miała być zmiana, w ogóle za chwilę porozmawiamy o chyba największej dramie w balansie, która może nastąpić, ale to za chwilę, bo chciałbym się jeszcze odnieść do Fishermana, ponieważ Fishermana, mm, ale nie, najpierw nie Fisherman, jeszcze za chwilkę. Chciałbym podziękować wszystkim moim y, wspierających kanał. Tutaj właśnie wyświetliła się lista, y, cała mm, lista wspierających jak na razie kanał. Dziękuję Wam za wspieranie. Pomoże mi to w organizowaniu kolejnych turniejów. Dajcie mi do, czas do końca września, wywiążę się tam ze wszystkiego. Wy też Discorda połączcie z YouTube'em. Niebawem nagram taki film właśnie na Discordzie, też Discorda dzisiaj wieczorem postaram się nadrobić. Mm, jak to zrobić i właśnie tam dostaniecie specjalną rangę, specjalny kanał, gdzie będziemy sobie pisać, rozmawiać i w ogóle. Więc dziękuję Wam za wspieranie mojego kanału i zapraszam do y, wspierania kolejnej osoby, jeżeli chcą wspierać kanał. Każda złotóweczka pójdzie na turniej. Dziękuję. No dobra. Yy, wracamy do Fishermana, bo miał Fisherman dostać yy, łapanie latających jednostek. Yy, tak samo jak było właśnie na trailerze, kiedy nam przedstawiali Fishermana. Yy, okazuje się, że tego może nie być, a nawet chyba nie będzie, ponieważ mają problem z yy, chyba animacjami, jakoś tak. Coś tłumaczyli, coś problemy z animacjami, jakimiś tam, yy, nie wiem, z, zbalansowaniem tego w ogóle działania te Fishermana, więc zobaczymy, jak to będzie, ale w każdym bądź razie chcą dać mu e, możliwość <clears throat> łapania latających jednostek, więc ja bym się cieszył, byłoby fajnie, ale zobaczymy, co z tego wyjdzie. No dobra, a teraz przechodzimy do chyba najzabawniejszego balansu, który teraz będzie. No to, co będzie się działo od poniedziałku, to będzie po prostu rozwalało system. To będzie tak, Exe Tornado, potem długo, długo nic i dopiero inne karty. Exe dostaje takiego buffa do ataku, fakt faktem, że dostaje mniejszy punkt życia, coś tam zasięg i coś jeszcze, ale dostaje takiego buffa potężnego do ataku, że tu chyba barbarzyńców będzie brał na pestkę jednym strzałem. No dobra, ale przejdźmy, bo mam kilka filmików z Instagrama yy, <clears throat> od Asha i nie tylko, więc jak tutaj tylko coś yy, będę wam pokazywał. No dobra, to przejdźmy do pierwszego. I tutaj jest pierwszy filmik, już widzicie tam, yy, o tutaj, po waszej lewej stronie na ekranach jest tak Egzem, bo to są już Egze po buffie, bo tutaj właśnie mają na co niektórzy dostęp. No, idzie Golem, Witchka i Baby Dragon. Zobaczcie, co tutaj się dzieje. Aha, jeszcze jest Night Witch tam.
Zobaczcie teraz tornado. Tornado to wstrzymuje. Został sam golem w tej chwili. Przecież to na pyrkę bierze równo tego golema i wszystko. No zobaczcie, co tutaj się dzieje. Golem doszedł mimo tego do wieży. Na egze tutaj po prostu wyczyściło to wszystko. Wyczyściło to wszystko. Dobra, przejdźmy do kolejnego filmiku. No teraz zobaczcie, co tu się dzieje. Minionki, elitki i P K. Zobaczcie, do tego jeszcze tornado. Egze tutaj poczyściło. No fakt faktem P K na raz, no na dwa tutaj Egze zginął, ale zobaczcie, jak to czyści, no po prostu miażdży. To będzie chore. W ogóle Supercell się odniósł do tej sytuacji na Twitterze i nie tylko na swoich mediach społecznościowych, a zwłaszcza Set, tam właśnie przedstawiciele Supercella, że mm, będą w pierwszych dniach obserwować Egze, jak to będzie się zachowywało i nie jest powiedziane, że nawet już w pierwszym tygodniu, po kilku dniach Egze zostanie troszeczkę znerfiony, żeby nie był tak mocny. Więc podejrzewam, że od poniedziałku, jak tylko balans wejdzie, korzystajcie z tego Egze. No dobra, przejdźmy do kolejnego filmu. Tutaj mamy kolejny filmik, tutaj jest właśnie lawa z balonem. Zobaczcie, jak to będzie, bo jeszcze był inny film lawa z balonem. Ale ja akurat mam to, tam jeszcze chyba Mega Minion się wplątał, znaczy Ice Spirita jeszcze użył, ale ja mam gdzieś właśnie z filmik gdzieś był jeszcze z tornadem, że po prostu ten lava loon w ogóle nie podchodzi pod wieżę, że Egze po prostu czyści. No naprawdę teraz Egze i tornado to będzie po prostu masakra w tym, na tym balansie, co tu się będzie działo. Chciałem znaleźć tych barbarzyńców, ale chyba nie znajdę tego filmu z barbarzyńcami. Zaraz chwilkę dajcie mi. No niestety nie znalazłem właśnie tego filmu z barbarzyńcami, ale tam był chyba, że po prostu jeden rzut toporem w tom i z powrotem i barbarzyńców nie było, więc balans zapowiada się ciekawie. Mam nadzieję, że to szybko znerfią, bo to będzie masakra. Troszeczkę za mocno tego egze chyba wybustowali. Napiszcie mi w komentarzach, co o tym myślicie, jak wam się ten nowy balans będzie podobał. Ja to chyba naprawdę egze zaraz wstawię do swojego składu i od poniedziałku egze po prostu mm, będzie miażdżył. No widzieliście, co się dzieje. Jeżeli macie więcej filmików, podlinkujcie po, w komentarzach pod tym filmem. Yy, zobaczymy, co jeszcze ten egze potrafi. Zresztą w poniedziałek przekonamy się sami, a ja w końcu wracam do nagrywania. Trzymajcie się, cześć.